Ostatnimi czasy chodzi mi po głowie temat narzędzi. Jest tego trochę na rynku. Jedne lepsze, drugie gorsze. No i weźmy sobie na warsztat produkty firmy Army Painter, które moim zdaniem są troszeczkę nierówne. No bo z jednej strony mamy kilka naprawdę bardzo fajnych rzeczy, a z drugiej tak średnio. Kilka razy już o tym mówiłem, że w swoich materiałach wolę skupiać się na pozytywach, dlatego dzisiaj opowiem Wam o tym, co lubię w Army Painterze. Cześć, ja się nazywam Samuel i nie jestem przygnębionym malarzem figurkowym. Ja po prostu mam taką mimikę. Tak naprawdę w środku bardzo cieszę się, nagrywając dla Was materiały. Garść kontekstu. Generalnie rzecz biorąc, co jakiś czas na Discordzie, na Facebooku, w różnych miejscach spotykam się z taką opinią, że jestem przygnębiony albo ponury. Ale kompletnie tak nie jest. Moja twarz po prostu nie oddaje do końca tego, co czuję w środku. Bo musicie się przyjrzeć, dojrzeć te mikroekspresje, niuanse, detale. Zresztą, czego wy oczekujecie od introwertyka postawionego przed kamerą, co? Dobra, żarty żartami, ale przejdźmy do rzeczy. Jak już mówiłem, Army Painter moim zdaniem jest nierówny. Ale swojego czasu dostałem od nich taką dużą paczkę z rzeczami, no i wypatrzyłem w niej kilka naprawdę fajnych perełek. Oto i one. Nożyk. Dość spore zaskoczenie, bo na przestrzeni lat przerobiłem wiele różnych nożyków, a ten na pierwszy rzut oka nie powalił mnie wyglądem. Jednakże w praktyce okazał się zaskakująco wygodny. Rączka jest wykonana z gumy i całkiem ciężka, ale naprawdę dobrze leży w dłoni. To, co w innych nożykach mnie na przykład denerwowało, to taki ból palca wskazującego od ciągłego dociskania nożyka podczas cięcia, który tutaj praktycznie nie występuje. Co jest fajne, to to, że od razu jakby kupując cały nożyk macie kilka ostrzy w zestawie i gniazdo, które montowane są nowe ostrza, jest dosyć uniwersalne. Jest to fajny myk, jeżeli ktoś ma swój zapas i zastanawia się po prostu, czy to będzie pasować. Moim zdaniem najpewniej będzie, a sprawdzałem to już na zarówno chirurgicznych, jak i innych modelarskich ostrzach. Aha, ważna rzecz. Army Painter nie sprzedaje na ten moment osobno nożyków, ostrzy w sensie. Więc kiedy Wam się stępią te, które macie w zestawie, to po prostu sięgnijcie po taki kształt u innego producenta, u którego Wam będzie wygodniej. No i ostatnia fajna cecha to to, że nożyk przychodzi z taką zatyczką na ostrze, przez co trudniej Wam będzie się przypadkiem skaleczyć. No chyba że ją zgubicie. Punkt drugi. Mata. Będąc szczerym, pierwotnie odłożyłem ją w kąt, bo po prostu miałem już dużo większą. Ale później odkryłem w niej ukryty potencjał. Bo widzicie, Chodzi o jej drugą stronę, która idealnie nadaje się do kręcenia filmów. No i teraz, kiedy robię dla Was materiał, bardzo łatwo jest mi utrzymać figurkę w kadrze bez patrzenia non-stop, czy ona się w tym kadrze znajduje i odrywania się po prostu od malowania. Sprawcą całego tego zamieszania jest ten plusik. No, czarne, jednolite tło, które jest dookoła, jeszcze tylko jakby poprawia jakość tego materiału, ponieważ nic nie odwraca Waszej uwagi od przedmiotu danego ujęcia. Prócz jakby kręcenia filmów, oczywiście ta mata nada się do różnych drobnych robót modelarskich, ponieważ jest tak zwaną matą samogojącą, czyli te nacięcia jakby znikają z czasem. I akurat ten jej niewielki rozmiar, moim zdaniem, może okazać się plusem dla tych osób, które nie mają, tak jak ja, stałego po prostu stanowiska malarskiego i muszą chować ten swój kącik za każdym razem, kiedy kończą pracę gdzieś, no nie wiem, na przykład z salonu. Kulki. Sprawa jest banalnie prosta, ale i tak wyjaśnię Wam, o co chodzi. Bierzemy taką metalową kulkę i po prostu wrzucamy ją do pojemniczka z farbą. Może być naprawdę dowolna farba w dowolnym pojemniczku, w dowolnej firmy. Można też ją wrzucić do washy, do mediów, inków, tak naprawdę czegokolwiek, co wymaga dobrego wymieszania. No i taka kulka podczas machania farbą pomaga nam w jeszcze lepszym rozmieszaniu pigmentu z medium. Jakby co, pigment to jest taki proszek, który odpowiada za to, jaki farba ma kolor, a medium, no to jest ta substancja, która sprawia, że farba ma taką, a nie inną konsystencję. Czasem, jak jakaś farbka jakiś czas sobie po prostu postoi, nieużywana, dobrze jest ją porządnie rozmieszać, właśnie żeby konsystencja była jednolita. Zazwyczaj tak się składa, że jedna kuleczka załatwia sprawę. I teraz jedna sprawa do wszystkich osób odznaczonych orderem Virtuti Cebulari. Odradzam Wam kupowanie jakichś tanich kulek z niby nierdzewnych, no nie wiem, łożyskowych, czegokolwiek na Allegro. Powód? Bo mimo że opisane są jako nierdzewne, lubią wykonać taki myk, że sobie zardzewieją w farbie. I w ten sposób zamiast zaoszczędzić, macie całą jedną farbkę do wywalenia do śmieci. Dlatego bądźcie mądrzy i kupcie sobie po prostu takie jedno odpakowanie od Army Paintera. No i za 2,5 dyszki blisko macie spokój na 100 farb. Warto? Moim zdaniem warto. Punkt trzeci to washe, czyli jedne z moich ulubionych produktów, to znaczy właściwie całej kategorii produktów, bo jest ich tam więcej niż jeden. Na rynku mamy różne rodzaje tego samego właściwie produktu. To znaczy przede wszystkim one się różnią nazewnictwem. Niektóre nazywają się washami, inne shade'ami, jeszcze inne quickshade'ami, ale tak na dobrą sprawę we wszystkich tych produktach Chodzi o to samo. Chodzi o to, żeby szybko namalować na figurce cienie. Dokładniej rzecz biorąc, nałożyć wash na model, dać mu wyschnąć i cieszyć oczy szybkim i przyjemnym kontrastem na modelu. Więcej o samym washowaniu i o tym, jak to robić poprawnie, opowiem Wam w osobnym filmie dedykowanym washom. No ale za co ja lubię konkretnie te od Army Paintera? Za konsystencję, za wygodę i za finish. Wygoda, bo są w buteleczkach, więc mogę bardzo dokładnie dozować, ile potrzebuję tego washa, nie zużywam produktu i za każdym razem mogę odtworzyć idealne proporcje. Konsystencja? No, nie jest ani za rzadki, ani za gęsty i w razie wypadku mogę go jeszcze dodatkowo rozcieńczyć dedykowanym medium. Finish? Satynowy lub błyszczący. I ta cecha sprawia, że ten wash całkiem nieźle nadaje się do washowania metalików. Jeżeli dodacie odrobinkę Flow Improvera jeszcze, to dodatkowo zwiększycie sobie kontrolę nad tym, co robicie na modelu i zmniejszycie przez to też ryzyko, że pojawią Wam się zacieki. No i całkiem ładnie sprawują się jako zamienniki tych produktów od generalnego wydawcy, które jak prawdopodobnie większość z Was dobrze wie, lubią się rozlewać po całym biurku. O mokrej palecie czy pędzlach do dry brush już się wypowiadałem, one mają swoje osobne materiały. Natomiast czas na ostatni produkt, który był dla mnie, no, całkiem dużym zaskoczeniem. Wiertarka. Wiele lat temu kupiłem sobie wiertarkę od generalnego wydawcy. O ile się nie mylę, to firma Army Painter chyba wtedy nawet jeszcze nie istniała. No i moja stara działała, robiła co miała robić, natomiast coś mnie tak tknęło, żeby wypróbować tą nową bordową mimo wszystko. I wiecie, co mnie zaskoczyło? To jak ona lekko chodzi, jakoś tak dużo płynniej od tej mojej starej, tak się lepiej obraca po prostu. Tutaj odwrotnie niż w przypadku nożyka, mam takie wrażenie, że ta właśnie jej lekkość działa na korzyść i jakby na większą precyzję podczas wiercenia i całego procesu jakby pracy z tym produktem. Możecie zapytać sami, ale właściwie po co mi taka wiertarka? No to ja wam wtedy odpowiem, że do wielu rzeczy. Na przykład do nawiercenia luf albo do robienia dziur figurkom w stopach. Po co robić dziury figurkom w stopach? A po to, żeby je na przykład zapinować i nadzieć na korek. Do tego, żeby pinować ze sobą części modelu, jak na przykład ręce. No, generalnie jest to takie narzędzie, które wystarcza na naprawdę bardzo wiele lat. Zużywa się bardzo powoli, no chyba że ktoś jest nieuważny i jest naprawdę bardzo przydatne w bardzo wielu sytuacjach. Aż ciężko jest je wymienić. To się po prostu dzieje tak automatycznie, że kiedy ma się wiertarkę, to często znajduje się dla niej zastosowanie. Przynajmniej ja tak mam. Dobra, no jeszcze na sam koniec dam wam mały bonus, bo to jest coś nieoczywistego.
Uwaga, jest to superglue. Na samym początku byłem sceptyczny, ale jeden z moich studentów powiedział mi, że jest wart wypróbowania. Zastanowiło mnie to, no bo przecież cyjanoakryl to cyjanoakryl, więc jaka filozofia za tym stoi? Ale kiedy powiedział mi, że klei tym klejem swoje modele do Infinity, to postanowiłem spróbować. Garść kontekstu dla tych, którzy nigdy nie mieli w rękach Infinity. Figurki do Infinity są wykonane z metalu, dlatego potrzebują mocniejszego i lepszego wiązania klejonych części niż takie plastikowe czy żywiczne modele. Pierwsza fajna cecha to jest pojemność opakowania. Jedna buteleczka naprawdę wystarcza na dość długo. Ja swojej zakupionej w październiku jeszcze jak dotąd, a dużo tym kleiłem, zupełnie nie wykończyłem. Druga fajna cecha – gęstość. Ten cyjanoakryl jest moim zdaniem gęstszy niż zwykła kropelka, czy superglue, czy inne tego typu cyjanoakryle, które można powszechnie znaleźć w kioskach i sklepach. Wiem też, że istnieją tego typu produkty w formie żelu, ale przyznam Wam się, że nie sprawdzałem takich wersji. Dobra, ale co ma gęstość do rzeczy? No to jest całkiem proste. Trudniej jest jakby zalać model i przy okazji swoje palce. Komfort użytkowania i pracy z tym klejem jest dużo wyższy. Czy ten klej faktycznie mocniej trzyma? Wydaje mi się, że tak, ale tak na dobrą sprawę nie miałem jak do końca tego sprawdzić bez niszczenia jakichś figurek, a przy okazji też nie mam żadnego modelu w tym momencie pod ręką metalowego, który mógłbym do czegoś takiego przeznaczyć, więc musicie mi uwierzyć na słowo. Niemniej jest to moja subiektywna opinia i bierzcie proszę to pod uwagę. Jednakże ten klej ma pewien minus i jest nim zamknięcie. No, mimo wszystko po takim czasie ta rurka wylotowa dość się zapycha i trzeba ją albo przepychać igłą. Ja to robię osobiście przewiercając po prostu co jakiś czas warstwę zaschniętego kleju, właśnie ręczną wiertarką od Army Paintera, no ale się to jednak zużywa. Chociaż przyznam Wam szczerze, że jak na półroczny klej, który jest dosyć często używany, to i tak nieźle wygląda. I to jest 6, miało być 5, ale nie wyszło, no to jest 6. Moich ulubionych produktów od Army Paintera. Jak widzicie, niektóre z nich to nie jest żaden rocket science, są raczej proste w swoim zamyśle, a jednak bardzo ułatwiają życie. W odróżnieniu od ostatnich filmów, ten powstał dzięki wsparciu moich patronów. Jeżeli chcesz dołączyć do fajnej i niewielkiej społeczności, którą rozwijamy na Discordzie, to zapraszam na mój profil na Patronite. Znajdziesz tam kilka ciekawych progów i jestem przekonany, że jakiś wpadnie Ci w oko i Cię zainteresuje. Jak mówiłem, mamy kilka pokoi na Discordzie, rozmawiamy o naprawdę różnych rzeczach, o Star Warsach, o lore, o druku 3D, no i oczywiście jest tam dużo też poradników modelarsko-malarskich. Jest też kameralna strefa VIP-ów, czyli zdjęć w trakcie malowania, ponieważ nie każdy z Was, zdaje sobie z tego sprawę, chce przedstawiać swoje prace i swoje malunki na szerszym forum, jakim jest Facebook. Dobra, koniec reklamowania Patronite'a. Widzimy się za tydzień, a Wy w międzyczasie malujcie swoje figuraski, Dbajcie o siebie i myjcie rączki. Trzymajcie się. Cześć.